Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. W wieku 69 lat Angus Young, legendarny gitarzysta AC/DC, w końcu przerwał milczenie i potwierdził krążące od dziesięcioleci plotki dotyczące swojego zmarłego kolegi z zespołu, Bona Scotta. Przez lata fani spekulowali na temat dynamiki między nimi, nieopowiedzianych historii zmagań Bona Scotta oraz wyzwań, przed którymi AC/DC stanęło podczas swojej wspinaczki na szczyty rockowej chwały. Teraz, gdy jedna z najbardziej ikonicznych postaci rocka dzieli się swoimi refleksjami, zyskujemy rzadki wgląd w prawdę kryjącą się za chaosem, geniuszem i blaskiem Bona Scotta. Od jego legendarnych występów po burzliwe życie osobiste, Bon Scott był czymś więcej niż liderem AC/DC. Był człowiekiem rozdarty między swoim większym niż życie wizerunkiem, a demonami, których nigdy w pełni nie zdołał przezwyciężyć. Wielu czekało na komentarze Angusa Younga, które rzucają nowe światło na rolę Scotta w wczesnym sukcesie zespołu, napięcia, które charakteryzowało ich relacje oraz prawdziwą naturę szaleństwa, które często go otaczało. Zostańcie z nami, a my zagłębimy się w tę eksplozję wspomnień i odkryjemy historię Bona Scotta jak nigdy wcześniej. Dziedzictwo chaosu i charyzmy. Narodziny AC/DC w latach 70. nie tylko oznaczały przełomowy moment w historii rocka, ale były również początkiem ery, która na zawsze zmieniła krajobraz muzyczny. Kiedy zespół po raz pierwszy pojawił się na australijskiej scenie rockowej, nikt nie mógł przewidzieć skali ich przyszłego sukcesu. Mimo to w sercu tego fenomenu znajdował się Bon Scott, charyzmatyczny i nieprzewidywalny frontman, którego wpływ na gatunek rockowy będzie odczuwany przez pokolenia. Podczas gdy świat postrzegał Bona jako charyzmatycznego performera, rzeczywistość za kulisami była znacznie bardziej skomplikowana, często burzliwa i pełna wyzwań. Bon Scott nie był tylko wokalistą, był siłą natury, ucieleśnieniem ducha rock'n'rolla. Jego dzika energia, niezłomna pasja i magnetyczna obecność na scenie stały się znakami rozpoznawczymi dźwięku AC/DC. Dla wielu fanów Bon był uosobieniem muzyki rockowej, surowej, nieokiełznanej i ekscytującej. Jednak ta wybuchowa energia często prowadziła do burzliwego chaosu, który przenikał poza scenę. Życie osobiste Bona, zwłaszcza w pierwszych latach, było wypełnione ekscesami, które groziły zrujnowaniem jego życia oraz przyszłości zespołu. Jego legendarne uzależnienie od alkoholu, nagłe emocjonalne wybuchy i skłonność do autodestrukcyjnych nawyków stały się nieprzewidywalną siłą, która wisiała nad zespołem.
Członkowie AC/DC nie byli obcy konfliktom, ale niestabilność Bona tworzyła napięcia trudne do zarządzania. Angus Young, ikoniczny gitarzysta AC/DC, wspomina: wszyscy wiedzieliśmy, że Bon miał w sobie pewien płomień. Był nieprzewidywalny. Chwilę, kiedy był duszą towarzystwa, śmieszył wszystkich, a następnie w mgnieniu oka potrafił stać się burzą, która mogła wszystko zniszczyć. Jego nastrój zmieniał się w sekundzie, ale bez względu na to, co się działo, kiedy był na scenie, był nietykalny. Mógł zdziałać rzeczy, których nikt inny nie potrafił. Jego energia była czymś, czego nigdy wcześniej nie widziałem i prawdopodobnie już nie zobaczę. Pomimo wyzwań, jakie jego zachowanie stwarzało, nie można było zaprzeczyć jego głębokiemu wpływowi na zespół. Wzlot AC/DC ku sławie był nieprzewidywalną podróżą, a zespół musiał nawigować przez osobiste chaosu Bona, walcząc jednocześnie o utrzymanie wiatru w żaglach. Za zamkniętymi drzwiami kierownictwo i członkowie zespołu często gorąco dyskutowali na temat zachowania Bona, zastanawiając się, czy cena jego geniuszu jest zbyt wysoka. Te czynniki poza sceną utrudniały utrzymanie profesjonalizmu i struktury, które zespół potrzebował, gdy zaczynał zdobywać popularność. Jednak pomimo całego zgiełku, jedna rzecz jest niezaprzeczalna. Bon Scott był niezastąpiony. Jego głos stał się kluczowym elementem charakterystycznego brzmienia AC/DC. Nie chodziło tylko o umiejętności techniczne czy zakres, ale o surową moc i autentyczność, które biły z każdej nuty, którą wykonywał. Jego głos dopełnia rock'n'rollowy styl zespołu, dostarczając teksty z intensywnością, która głęboko rezonowała z fanami. Nie była to tylko wystawa, to była katarsis. Bo on nie tylko śpiewał piosenki, on je przeżywał, oddychał nimi, jakby każde słowo i melodia stanowiły część jego duszy. Jego połączenie z muzyką było cielesne, a to emocjonalne zaangażowanie czyniło jego występy niezwykłymi. Jednak to nie tylko jego zdolności wokalne odróżniały go od innych. Bon miał wrodzony urok, który trzymał go w centrum uwagi. Czy to na scenie, gdzie potrafił skupić całą publiczność jednym spojrzeniem, czy poza nią, gdzie jego energia napełniała każdą przestrzeń, Bon Scott miał niezaprzeczalną obecność, której nie można było zlekceważyć. Jego unikalne połączenie pewności siebie i wrażliwości sprawiało, że był dostępny dla fanów, nawet gdy jego życie osobiste było istnym wirującym tornado. Napięcie między chaotycznym życiem Bona a ambicjami zespołu nieraz obracało się w roller coaster emocji, od euforii koncertów po tragiczne upadki. W każdej chwili mogli doświadczać euforii występu na pełnej sali lub zmagać się z konsekwencjami nagłej eksplozji Bona. Zespół AC/DC znajdował się w delikatnej równowadze, surfując na fali rosnącego sukcesu, starając się jednocześnie radzić sobie z mrocznymi tendencjami Bona.
Problemy z alkoholem i emocjonalna niestabilność były dobrze znane w zespole, co często zagrażało ich starannie opracowanemu planowi na podbicie świata. Pomimo wewnętrznych walk, wpływ Bona Scotta na zespół oraz jego brzmienie nie może być niedoceniony. Jego większy niż życie styl był kluczowy w kształtowaniu dzikiej i nieokiełznanej energii, która stała się synonimem AC/DC. Jako główny autor tekstów zespołu, Bon natchnął ich muzykę duchem buntu, wolności i bezkompromisowej postawy. Jego teksty mówiły o dzikim i beztroskim duchu młodzieży, ale nosiły również większy bagaż mroku i wrażliwości, z którymi wiele osób się identyfikować. Dziedzictwo Bona Scotta definiowane jest nie tylko przez jego niezapomniany głos i pamiętne występy, ale także przez jego zaangażowanie w życie na własnych zasadach. Choć chaos w jego życiu doprowadził do przedwczesnej śmierci, muzyka, którą pozostawił, nadal inspiruje niezliczone zespoły rockowe i fanów na całym świecie. Nawet po śmierci charyzma Bona pozostaje kluczowym elementem tożsamości AC/DC. Esencja Bona Scotta, nieprzewidywalna, pełna pasji i chaosu siła, wciąż zasila energię zespołu, przypominając, że rock and roll w swej istocie polega na uchwyceniu zarówno blasku, jak i chaosu życia. W całym tym tumulcie muzyka przetrwała. Duch Bona Scotta, jego pasja do życia na krawędzi oraz zdolność przekształcania swoich cierpień w muzyczną wspaniałość pozostawały w sercu sukcesu AC/DC. I chociaż burza, która go uformowała, czasami wydawała się przytłaczająca, to ostatecznie ta sama burza ukształtowała dźwięk zespołu i nadała mu unikalną i trwałą moc. W końcu to chaos i charyzma Bona Scotta poprowadziły AC/DC do legendy w historii rocka, tworząc dziedzictwo, które nigdy nie zostanie zapomniane. Walka za kulisami. Bon Scott, legendarny wokalista AC/DC, był postacią, która przyciągała miliony ludzi swoją surową energią i niezrównaną obecnością na scenie. Jednak za mikrofonem i elektryzującymi występami krył się człowiek zmagający się z osobistymi demonami, często ukrytymi przed oczami opinii publicznej. Życie Bona Scotta poza AC/DC było dalekie od blasku rockowej gwiazdy, jaką wielu fanów sobie wyobrażało. To było życie pełne złożoności, zmagań z wewnętrznymi problemami i dążenia do spokoju, który nigdy nie został w pełni osiągnięty. Podczas gdy on stał się twarzą zespołu, człowiek kryjący się za legendą był o wiele bardziej kruchą postacią, która nieustannie walczyła o zdrowie psychiczne i dobrostan. Te zmagania nie dotyczyły jedynie presji związanych z byciem w centrum uwagi. Były to głęboko osobiste walki z uzależnieniem, depresją oraz poczuciem izolacji, które nawet jego najbliższych przyjaciół i towarzyszy z zespołu często przerastały. Rock'n'rollowy styl życia, który żywił się chaosem, indulgencja i ekscesami, był zarówno źródłem ucieczki, jak i więzieniem, które sam sobie zbudował. Uzależnienie Bona od alkoholu stało się jednym z centralnych tematów jego życia osobistego.
To, co zaczęło się jako sposób na radzenie sobie z presją bycia na pierwszej linii, szybko wymknęło się spod kontroli. Dla wielu fanów dziki styl życia Bona stanowił część jego atrakcji. Był uosobieniem rockowego stylu życia, żyjąc na krawędzi, prowadząc nieprzewidywalne życie i dążąc nieustannie do ekstremalnych doznań. Ten wizerunek przyciągał wielu fanów do muzyki AC/DC i napędzał sukces zespołu we wczesnych latach. Jednak dla tych, którzy byli najbliżej Bona, rzeczywistość uzależnienia była znacznie bardziej bolesna i tragiczna. W wywiadach członkowie zespołu, tacy jak Angus Young, otwarcie mówili o wyzwaniach w zarządzaniu destrukcyjnym zachowaniem Bona. Angus wspomina: widzieliśmy, że cierpiał, ale nie rozmawiał o tym. Bon nie był typem, który dzieliłby się swoimi uczuciami, zagłuszał wszystko alkoholem lub żartem. Dopiero później, po jego śmierci, uświadomiliśmy sobie, jak bardzo nosił to wszystko sam. Słowa Angusa odzwierciedlają głębokie poczucie bezsilności odczuwane przez członków zespołu. Widzieli, jak on się zmaga, ale ukrywał swoje walki za maską humoru i ostentacji. Jego zdolność do maskowania bólu śmiechem i beztroską postawą utrudniała przyjaciołom interwencję lub oferowanie wsparcia. Na początku działalności AC/DC picie alkoholu przez Bona wydawało się czymś normalnym, wpisywało się w etykę rock'n'rolla. Dziką, spontaniczną i bezkompromisową. Zespół, jak wiele innych, odpręża się po długim dniu na trasie, a alkohol stawał się sposobem na zacieśnianie więzi między członkami. Jednak na przestrzeni lat nawyki picia Bona stały się coraz większym problemem. Zdarzały się momenty, gdy przychodzi spóźniony na próby, wciąż pijany lub w trakcie rehabilitacji po poprzednim wieczorze. Momentami frustrowało to zespół, ponieważ zdawali sobie sprawę, że zachowanie Bona zaczyna miało wpływ na jego zdrowie, zdolność do występów i ogólną dynamikę zespołu. Angus Young wspomina uczucie zamieszania i frustracji, które zespół przeżywał w tym okresie. Widzieliśmy wszystkie znaki. Wiedzieliśmy, że Bon nie bawi się już tak jak wcześniej. Ale nie mogliśmy nic zrobić. Byliśmy tylko dzieciakami w wieku 20 lat, próbującymi się przebić w świecie, który tak naprawdę się nami nie interesował. Ale Bon potrafił sprawić, że wszystko wydawało się proste. Jego problemy były tylko jego, a my nie wiedzieliśmy, jak mu pomóc. Ta wypowiedź Angusa uwypukla poczucie bezsilności, które zespół odczuwał w obliczu zmagań Bona. Mimo że wszyscy dążyli do rockowej sławy, nikt nie miał doświadczenia ani wiedzy, by zmierzyć się z mroczną stroną sławy, z którą Bon się zmagał. Bon w wielu aspektach nosił maskę, ukrywając wewnętrzne zmagania przed otoczeniem. Emocjonalny ciężar prowadzenia podwójnego życia, bycia gwiazdą rocka na scenie i złamanym człowiekiem walczącym o przetrwanie po zejściu ze sceny, był przeogromny. Jego depresja, choć nie zawsze widoczna dla publiczności, była stałym towarzyszem.
To był cichy balast, który nosił, często niezauważony przez fanów, którzy widzieli jedynie pełnego energii i charyzmy performera na scenie. Ale dla Bona każdy koncert, każde wystąpienie było tymczasową ucieczką od rzeczywistości jego wewnętrznych zmagań. Jego osobiste demony zawsze wracały, gdy muzyka milknie, a on musiał stawić im czoła sam. Depresja Bona nie była jedynie odpowiedzią na sławę czy presję związaną z byciem rockmanem. Była znacznie głębsza. Poczucie izolacji, zmagania z własną tożsamością i niezdolność do poradzenia sobie z emocjonalnym ciężarem sukcesu dręczyły go przez całe życie. Pomimo że był otoczony przez fanów i członków zespołu, Bon często czuł się osamotniony w swoich zmaganiach. Ta izolacja jest czymś, czego wielu rockmanów, zwłaszcza tych żyjących szybko i intensywnie, doświadcza w pewnym momencie swojej kariery. Zdolność Bona do segmentowania bólu i kontynuowania występów z taką intensywnością była zarówno jego największą siłą, jak i najsmutniejszym przekleństwem. W końcu dychotomia między publicznym wizerunkiem Bona a jego osobistymi zmaganiami stworzyła życie równie tragiczną, co legendarne. Jego nieodpowiednie zachowanie, napędzane uzależnieniami i depresją, wpisywało się w chaotyczny styl życia rock'n'rolla, ale było także wołaniem o pomoc, manifestacją mężczyzny desperacko poszukującego spokoju i sensu w świecie, który zdawał się ich nie oferować. Zmagania Bona nie były jedynie wynikiem sławy i ekscesów. Były odzwierciedleniem jego wewnętrznych konfliktów i osobistych demonów, które nawiedzały go aż do końca życia. Człowiek za legendą był kimś, kto, mimo całego swojego blasku i charyzmy, był na swój sposób złamany na tyle, że tylko nieliczni naprawdę to rozumieli. Dla tych, którzy byli najbliżej niego, ból nie ograniczał się jedynie do obserwowania, jak przyjaciel się pogrąża. Chodziło także o to, że byli bezsilni, aby mu pomóc. Życie Bona Scotta, w całej jego złożoności i sprzeczności, przypomina nam, że nawet najjaśniejsze gwiazdy noszą w sobie mrok. I chociaż był uwielbiany przez swoich fanów, rzeczywistość jego zmagań była znacznie bardziej tragiczna niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Miłość, chaos i złamane serca. Relacje Bona Scotta, zarówno romantyczne, jak i osobiste, były odzwierciedleniem chaosu, który zdawał się definiować całe jego życie. Jako człowiek, który kochał głęboko i intensywnie, nieprzewidywalna natura Bona sprawiała, że każda relacja miała trudności z przetrwaniem próby czasu. Kobiety przyciągały go, zaczarowane jego surowym urokiem, zaraźliwą energią i niezaprzeczalnym wdziękiem. Jednak ten magnetyzm miał swoją cenę.
Wiele z partnerów Bona później opowiadało o trudności związanej z byciem z nim. Choć jego urok i dowcip mogły rozświetlić pomieszczenie, jego nieodpowiedzialne zachowanie i niezdolność do zaangażowania sprawiały, że długotrwałe relacje były niemal niemożliwe. Jego romanse często zaczynały się od przytłaczającej pasji, ale intensywne początki szybko robione były pod ciężarem autodestrukcyjnych nawyków i niestabilnych nastrojów. Bon miał talent do sprawiania, że osoby w jego otoczeniu czuły głęboką więź z nim, ale te same cechy, które je przyciągały, utrudniały im pozostanie. Angus Young, główny gitarzysta AC/DC i jeden z najbliższych przyjaciół Bona, otwarcie reflektuje nad tumultem, który często dotyka relacji Bona. Wspomina: pamiętam, że jedna kobieta powiedziała mi pewnego dnia, że nigdy nie wiedziała, którego Bona na pewno dostanie. Czasami był najsłodszy, pełen energii i miłości. Innego dnia był zdystansowany, pijany, zły i nie do poznania. Bon zawsze toczył walkę z samym sobą, a niestety ta wojna miała wpływ na wszystkich wokół niego. Ta cytat doskonale podsumowuje chaotyczny i nieprzewidywalny charakter emocjonalnego życia Bona. Jego nastroje zmieniały się jak w kalejdoskopie, co utrudniało każdemu bliskiemu mu zrozumienie, kim był naprawdę w danym momencie. Niestabilność jego zachowań sprawiała, że relacje przypominały ciągły roller coaster, pozostawiając wiele osób emocjonalnie wyczerpanych i niepewnych swojego miejsca w jego życiu. Pomimo swoich burzliwych relacji, urok Bona był niezaprzeczalny. Jego pasja do życia oraz intensywne, czasami ekscentryczne emocje czyniły go fascynującą postacią. Potrafił oczarować każdego swoją energią i humorem, sprawiając, że ludzie czuli się najważniejszymi osobami na świecie w jego towarzystwie. Jednak tak szybko, jak mógł się zakochać, Bon miał tendencję do odsuwania tych, których kochał. Niezależnie czy poprzez zamknięcie się w sobie, ucieczkę w uzależnienia, czy emocjonalne wycofanie, często tworzył dystans w dokładnym momencie, gdy jego partnerzy pragnęli bliskości i stabilności. To był bolesny i frustrujący cykl dla tych, którzy byli wobec niego bliscy. Jednym z najtragiczniejszych aspektów życia miłosnego Bona była jego niezdolność do uwolnienia się od tego destrukcyjnego schematu. Te głębokie konflikty emocjonalne, zaostrzone przez walkę z alkoholem, sprawiały, że nigdy nie osiągał trwałego spokoju, którego desperacko poszukiwał. Wiele aspektów jego relacji było innym terenem, gdzie walczył ze swoimi wewnętrznymi demonami, często wciągając w chaos tych, którzy go otaczali.
Ci, którzy go kochali, przyjaciele, rodzina czy kochankowie, musieli stawić czoła konsekwencjom jego nieprzewidywalności. Zimą znajomych Bona i jego towarzyszy z zespołu patrzyli z bezsilnością, podczas gdy on się załamywał. Widzieli jego geniusz, energię i blask, ale również dostrzegli człowieka, który powoli się rozpada. Zespół, młody i pragnący sukcesu w rockowym świecie, żył swoim marzeniem. Lecz za kurtyną toczyła się codzienna walka o utrzymanie Bona na właściwej drodze. Doskonale zdawali sobie sprawę z jego zmagania, ale jako młodzi ludzie brakowało im narzędzi i dojrzałości, by znacząco interweniować. Zamiast tego poświęcali się muzyce, mając nadzieję, że Bon znajdzie sposób na uzdrowienie lub przynajmniej utrzyma się wystarczająco długo, by zespół odniósł sukces. Emocjonalny ciężar tej wewnętrznej walki, życia pełnego wzlotów i upadków, tworzył schemat, z którego Bon nie mógł uciec. Jego relacje były odzwierciedleniem tego tumultu, charakteryzującym się intensywną miłością i bólem, lecz w końcu zdominowanym przez chaotyczny rytm jego życia. Jego urok i umiejętność zafascynowania otoczenia nigdy nie znikły. Jednak to jego niezdolność do utrzymania zdrowych więzi powodowała pozostawienie za sobą śladów złamanych serc. Autodestrukcyjna ścieżka, którą podążał, kształtowała nie tylko jego relacje, ale również dziedzictwo, jakie pozostawił. Jego burzliwe życie miłosne to tylko część szerszej i mrocznej opowieści o człowieku, który wydawał się skazany na życie szybko, wypalając się, zanim znalazł spokój. Robiony zespół i zbudowany razem. Mimo zmagania osobistych Bona, AC/DC kontynuowało swoją wspinaczkę na szczyty. Legendarnie głośne koncerty grupy i ich uderzający dźwięk zaczęły przyciągać ogromną publiczność. Ale napięcie między chaotycznym życiem osobistym Bona a pragnieniem profesjonalizmu zespołu ciągle istniało. Zawsze pojawiały się konflikty, kłótnie i nieporozumienia. Często były one przyćmione przez niepodważalny wkład Bona w muzykę zespołu. Bon czasami niełatwo było ogarnąć, przyznaje Angus Young, ale jego głos, jego duch, nikt nie mógł mu dorównać. Był sercem AC/DC i bez niego nie bylibyśmy tam, gdzie jesteśmy dziś. Czasem czuliśmy, że bardziej się kłócimy, niż gramy. To nie były tylko problemy Bona. To był także nasz trudny czas, gdy wszyscy zmierzaliśmy ku własnym ambicjom. Sukces AC/DC nie polegał tylko na muzyce, był także wynikiem napięć i konfliktów, które utworzyły. Każdy członek zespołu, w tym Angus Young, miał własne pomysły, swoją wizję zespołu i chaotyczny styl życia Bona często wzmagał te napięcia. Jednak niezależnie od tego, muzyka zawsze była na pierwszym planie. Za każdą chwilą chaosu poza sceną kryły się chwile blasku na scenie.
Przepełnione pasją występy Bona, jego surowa energia i zdolność do nawiązywania kontaktu z fanami czyniły każdy koncert niezapomnianym spektaklem. Mógł być nieprzewidywalny, ale gdy światła się zapalały, a muzyka zaczynała grać, Bon Scott był siłą, z którą należy się liczyć. Tragiczny koniec, ostatnie lata Bona Scotta i jego dziedzictwo. Niestety zmagania Bona Scotta ostatecznie go dopadły. Jego styl życia, pełen nadmiaru, nieprzewidywalności i autodestrukcji, przypadł mu ciężkim kosztem na ciele i umyśle. Bon zmarł nagle w 1980 roku, pozostawiając pustkę w sercach swoich towarzyszy z zespołu i fanów. Angus Young pamięta, to było dewastujące. Bon był niezastąpiony, był duszą AC/DC, a gdy odszedł, poczuliśmy, że tracimy nie tylko przyjaciela, ale i część siebie. Jego śmierć stała się punktem zwrotnym dla zespołu. Musieli zdecydować, czy kontynuować, oddając hołd jego dziedzictwu. Po odejściu Bona Scott AC/DC poszło dalej z Brianem Johnsonem jako nowym wokalistą, ale głos Bona pozostaje symbolem błyskawicznego wzrostu zespołu oraz dziedzictwa ich wczesnych lat. Tragiczna śmierć Bona Scotta była przypomnieniem o cenie sławy, jej wpływie na umysł ludzki i wyniszczających skutkach autodestrukcyjnych zachowań. Jednakże ta sytuacja odciśnięta została w historii rocka jako jedna z najwybitniejszych postaci, jakie świat znał. Jego głos, obecność i muzyka wciąż inspirują nowe pokolenia fanów. Rozważając niezaprzeczalny wpływ, jaki Bon Scott wywarł na muzykę rockową oraz dziedzictwo, które AC/DC nadal buduje, nie można nie odczuwać głębokiego szacunku dla człowieka i muzyki, jaką po sobie zostawił. Jego dzika energia i pasjonujący duch zawsze będą w sercu tożsamości zespołu. Co sądzicie o długo oczekiwanej potwierdzeniu przez Angusa Younga rzekomych plotek dotyczących Bona Scotta? Myślicie, że historia jego burzliwego życia jest równie fascynująca co muzyka, którą stworzył? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobała się Wam ta podróż przez dziedzictwo Bona Scotta, nie zapomnijcie polubić tego wideo i subskrybować nasz kanał, aby odkryć więcej historii o rockowych legendach oraz kulisach, których nie znajdziecie nigdzie indziej. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnej wideo.